Darzy w waszym życiu rodzinnym, osobistym, zawodowym. Niech się spełnią najskrytsze marzenia i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Szczęść wam Boże.
Bardzo dziękujemy, panie pośle. Poseł Krzysztof Lipiec takie życzenia piękne państwu przekazał, a mikrofon proszę przekazać panu przewodniczącemu. Pan Andrzej Pruś, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Panie przewodniczący, bardzo dużo ludzi, pięknie, słonecznie, no i kolorowo za sprawą także książek, o których wspominałam, akcja Urzędu Marszałkowskiego. Niech wędrują dalej, niech cieszą dzieci.
No tak, to szczególna akcja i bardzo dziękuję też paniom tutaj z urzędu za zaangażowanie w to. Własne, emocjonalne, duchowe, zawodowe i rodzinne zwycięstwa. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, szczęść wam Boże.
Bardzo dziękujemy, panie przewodniczący. Prosimy o przekazanie mikrofonu. Tak optymistycznie pan przewodniczący Andrzej Pruś założył, że już posprzątaliśmy wszyscy w domach. No pewnie pan już ma czyściutko, my jeszcze musimy tam jakieś ostatnie poprawki wykonać. Pan Jarosław Karyś, nasz radny kielecki, witamy. Bardzo prosimy.
Witam Państwa bardzo wszystkich serdecznie. To piękne święta i piękny kiermasz, który w tej chwili się odbywa. Cieszę się, że jest tak piękna pogoda. Myślę, że wszyscy w mozole będziemy się przygotowywać do tych świąt. Jeżeli chodzi o porządki, u mnie w rodzinie jest to podzielone. <laughs> Ja okna.